Czy da się jednocześnie spalać tkankę tłuszczową i budować mięśnie? W tym filmie porozmawiamy dokładnie na temat, czym jest rekompozycja sylwetki, dla kogo jest możliwa, o najczęstszych błędach również i co należy zrobić, żeby do niej doprowadzić. Może zacznijmy w ogóle od tego, czym jest rekompozycja sylwetki. Można to tak ogólnie powiedzieć, że jest to jednoczesne spalanie tkanki tłuszczowej i budowanie masy mięśniowej w tym samym czasie. Przez co waga mniej więcej jest na tym samym poziomie, a waga z tkanki tłuszczowej nam lekko spada do dołu, a z masy mięśniowej wchodzi nam do góry, przez co waga cały czas jest mniej więcej na tym samym poziomie. Zacznijmy sobie może w ogóle od tego, dla kogo jest rekompozycja i kto ją w ogóle może zrobić. Przede wszystkim osoby początkujące. Z tego względu, że nie wyczerpały one jeszcze swojego potencjału genetycznego do tego, żeby budować mięśnie i wystarczy im bardzo niewielki bodziec, żeby to zrobić. Również podobnie mają otyłe osoby, gdzie też mogą jednocześnie spalać tłuszcz i budować mięśnie. Osoby, które powracają do treningów, na przykład po przerwie, gdzie przez parę lat nie ćwiczyli, przez parę miesięcy i tak dalej, lub osoby na dopingu. Także ten materiał głównie kieruję dla osób początkujących, otyłych, czy osoby, które powracają do treningu. Na dopingu mam nadzieję, że nikt nie ogląda tego filmu. A teraz opowiemy sobie o tym, jak zrobić taką rekompozycję oraz dokładnie porozmawiamy o treningu. Później o diecie, suplementacji, tak żeby ten materiał był bardzo wartościowy. Jeśli chodzi o sam trening, to co należy tutaj zrobić? Przede wszystkim ćwiczyć z konkretnym planem treningowym i siłowo. Bo to właśnie trening siłowy jest najlepszym bodźcem do tego, żeby nasze mięśnie urosły, no i bez niego, no może poza osobami początkującymi i kompletnymi nowymi wystarczyłyby też inne sporty, natomiast nim wchodzimy na wyższy stopień zaawansowania, tym musimy sprawić, żeby ten wysiłek był bardziej specyficzny właśnie pod budowanie mięśni. Także pierwszy aspekt to trening siłowy. W samym tym treningu też warto ćwiczyć z konkretnym planem, żeby to nie był taki trening siłowy, że a, idę sobie na siłownię i teraz sobie zrobię na tej maszynie, tutaj na tej i tak dalej. Najlepiej, żeby to był jakiś konkretny, przemyślany plan i dostosowany do Twojej osoby. W stu procentach zdaję sobie sprawę, że czasami ciężko zadbać o taki plan i że nie każdy może być świadomy, co jest w ogóle dobre. Dlatego darmowy, który jest naprawdę sprawdzony, ułożyłem go około dwa lata temu, podsyłam w opisie. Możesz sobie go zobaczyć, wystarczy wypełnić krótką ankietę i już przynajmniej ten trening siłowy będziesz mieć zadbany. Co prawda nie jest to indywidualny plan, ale lepszy taki trening niż żaden. Kiedy mamy już ten plan, warto też zaznaczyć, że taką częstotliwość, którą polecam, żeby zadziała się ta rekompozycja, no to będą te treningi mniej więcej od trzech do nawet czterech razy na tydzień. Odnośnie samego planu, bardzo jest to ważne, żeby ćwiczyć też blisko upadku mięśniowego. Co to dokładnie znaczy? Żeby w skrócie po prostu ćwiczyć ciężko. Żeby nie było tak, że przychodzisz sobie na trening i po prostu przenosisz jakieś piórka. Trening ma być ciężki, trening ma być dla Ciebie nieprzyjemny, to ma być poniekąd wyjście ze strefy komfortu. Upadek mięśniowy to jest też moment w serii, kiedy totalnie brakuje Ci sił i jeżeli ktoś by nawet Ci przystawił pistolet do głowy, to nie byłbyś w stanie wykonać ani jednego powtórzenia z powodu tego, że jest to Twoje kompletne maksimum.
I to jest właśnie ten prawdziwy upadek. Żeby treningi były efektywne, musimy ćwiczyć blisko niego. Musimy też stopniowo zwiększać ciężary. Naprawdę jest to cholernie ważne, dlatego kolejny punkt właśnie taki zapisuję. Cardio, czyli w zasadzie jakakolwiek forma aerobów. Jest to wysiłek inny, w zasadzie można powiedzieć, że przeciwstawny niż trening siłowy i najlepiej właśnie pójść po treningu siłowym na to cardio, ponieważ jest to najlepszy moment, żeby wtedy spalić tkankę tłuszczową. Tak nie zapominaj, że podstawą, żeby spalić ten tłuszcz, no to trzeba być w deficycie kalorycznym, ale cardio najlepiej o przedziale tętna pomiędzy sześćdziesiąt a siedemdziesiąt procent maksymalnego będzie najlepsze pod spalanie tłuszczu. Na ten temat też już nagrałem film, także jeśli ten temat Cię interesuje, no to możesz zerknąć sobie inne moje filmy na kanale i dokładnie tam to wszystko wytłumaczyłem. A teraz porozmawiamy sobie o diecie, czyli naprawdę kluczowej kwestii, jeśli chodzi o rekompozycję sylwetki, żeby to było też w ogóle możliwe. Zacznijmy od tego, że należy też dokładnie obrać nasz cel. Rekompozycja, to jak sama nazwa mówi, jak wcześniej też mówiłem, spalamy jednocześnie tłuszcz i budujemy mięśnie w tym samym momencie. No natomiast możemy mieć większy nacisk na to, żeby budować mięśnie, wtedy moglibyśmy postawić na małą nadwyżkę kaloryczną lub trochę wyższe kalorie, albo może nam bardziej zależeć, żeby spalić tkankę tłuszczową i tam bym oscylował w deficycie około trzystu kalorii. Przede wszystkim, żeby też rekompozycja była w ogóle możliwa, no to dieta powinna być blisko zera kalorycznego. Przede wszystkim ten deficyt nie powinien być za duży, ponieważ skupimy się wtedy głównie na spaleniu tłuszczu, a nie zbudowaniu mięśni. Także wtedy z tej rekompozycji zrobi nam się klasyczna redukcja, no a tego byśmy nie chcieli. Także zapisuję pierwszy punkt, odpowiedni deficyt. Od minus trzystu do zera kalorii w zależności od naszego celu treningowego. Jak mamy już ten deficyt omówiony, to jest w zasadzie najważniejsze. Bez tego, bez kaloryczności, no nie będzie to praktycznie możliwe, szczególnie gdy zależy nam na rekompozycji, a takie szczegóły naprawdę robią tu bardzo duże znaczenie. trzysta kalorii niby wydaje się niedużo, ale to kompletnie decyduje o tym, czy robimy tą rekompozycję, czy też nie. Kolejnym aspektem bardzo ważnym jest białko. Powinniśmy je trzymać na poziomie od dwa przecinek zero do dwa przecinek cztery grama na każdy kilogram masy ciała. Więc przykładowo, jeśli ktoś miałby sylwetkę skinny fat, ważyłby osiemdziesiąt kilogramów, polecam nawet białko trzymać w tej górnej granicy, no to byłoby to wtedy dokładnie razy dwa przecinek cztery, sto dziewięćdziesiąt dwa gramy. Białko jest też najbardziej sycącym elementem diety wraz z błonnikiem, także polecam je trzymać wysoko. Sam błonnik, taka ciekawostka, warto trzymać dziesięć gramów na każde tysiąc kalorii z diety. Naprawdę niesamowicie ważne. Pierwsza kolejność deficyt kaloryczny, kalorie są najważniejsze, w drugiej kolejności białko. Następny aspekt trochę mniej ważny, tłuszcze, natomiast starałbym się trzymać od dwudziestu do dwudziestu pięciu procent całej kaloryczności z tego deficytu z diety. Z tłuszczami łatwo przesadzić, dlatego nie starałbym się trzymać ich specjalnie wysoko. Wiem, tłuszcze mogą być zdrowe, natomiast wyjątkowo łatwo z nimi przesadzić. Zdecydowanie łatwiej niż z białkiem czy z węglowodanami, o których sobie zaraz powiemy. Także nawet może tego tak bardzo nie powinniśmy komplikować. Postawiłbym głównie, szczególnie dla osoby początkującej, które może jeszcze nie mieć doświadczenia w odpowiednim rozdysponowaniu makroskładników z diety. Postawiłbym głównie, żeby zachować ten deficyt kaloryczny oraz białko. Tłuszcze nawet jeżeli nie będę około tego, też będzie w porządku, ponieważ najważniejsze są te dwie rzeczy. A same węglowodany starałbym się trzymać, to cała kaloryczność, która nam zostanie. Czyli odejmujemy kalorie z białka, z tłuszczy i to wszystko, co nam zostanie, to przeznaczamy na węglowodany. Tak jak mówiłem, tych dwóch rzeczy nie trzymałbym się aż tak bardzo jak tego. Pamiętałbym też również, że można jeść to, na co ma się ochotę, w sensie starałbym się jeść zdrowo, bo kiedy jemy zdrowo, korzystamy właśnie czy z większej ilości białka, błonnika i tak dalej, to nasza dieta jest zdecydowanie bardziej sycąca wtedy. Też pamiętaj, że możesz jeść wszystko to, na co masz ochotę, póki spełniasz ten deficyt kaloryczny, będziesz chudnąć. Jeżeli będziesz też w odpowiedniej podaży białka, będziesz budować mięśnie. Jeżeli zadbasz o te dwa pozostałe rzeczy, tkankę tłuszczową prawdopodobnie trochę szybciej zrzucisz. Gdzie zapisywać te kalorie? Polecam Ci w aplikacji Fitatu. Bardzo prosta, intuicyjna aplikacja. Na początku może wydawać się to trochę skomplikowane, ale później jest to dosłownie jak automat. Także polecam, wyrabia naprawdę ogólną świadomość żywieniową. Must have, jeśli chodzi o rekompozycję, szczególnie kiedy ważne są tutaj aż tak duże detale. Następne nasze jak to jest suplementacja. Porozmawiamy sobie o tej podstawowej i trochę bardziej zaawansowanej, jaka może się przydać. Już rozpisałem dokładnie całą suplementację, także na miejscu pierwszym podstawa uważam kreatyna oraz białko. Z białkiem będzie nam zdecydowanie łatwiej uzupełnić nasze zapotrzebowanie właśnie na nie, także warto się w nie zaopatrzyć. Może być to zwykły koncentrat, na sklepie K F D możesz kupić taniej z moim kodem OLAFPOP, także białko fajnie polecam. Kreatyna tak samo zabezpieczy nasze mięśnie przed rozpadem oraz budujemy więcej tej masy mięśniowej w krótszym czasie. Będziemy się lepiej regenerować, nasze mięśnie też będą lepiej wyglądały, ponieważ będą bardziej nawodnione. Kolejny aspekt to jest kofeina. Jest ona naukowo przebadanym najlepszym spalaczem tkanki tłuszczowej, gdzie zahamuje po pierwsze nasz apetyt, kiedy przyjmiemy ją pomiędzy posiłkami. Naprawdę świetna sprawa. Podczas treningu będziemy wydatkować więcej kalorii oraz prawdopodobnie kiedy mielibyśmy takiego doła po pracy albo po prostu by nam się mniej chciało, kiedy ją weźmiemy, istnieje duże prawdopodobieństwo, że pójdziemy jednak na spacer, a nie położymy się na kanapie. Omega trzy pozytywnie wpłynie na naszą gospodarkę hormonalną, też szybciej zredukujemy tkankę tłuszczową, szczególnie dla mężczyzn, pod uwagę też biorąc testosteron, czy podobnie jak właśnie D trzy plus K dwa. Bardzo ważne suplementy prozdrowotne. Szczerze, jakbym miał wybrać te wszystkie rzeczy, tą trójkę zaopatrzyłbym się tutaj w pierwszej kolejności. Czwarty element to witaminy oraz cytrulina. Nie jest to obowiązkowe, natomiast też pozwoli nam mieć trochę lepsze efekty. Oraz piątka to jest johimbina. To stosuje się już w końcowym etapie redukcji, kiedy chcemy już spalić bezpośrednio tą oporną tkankę tłuszczową.
Też johimbiny samemu raczej bym nie suplementował, z tego względu, że nie jest to taki suplement, który można sobie wziąć, o, chce mi się wziąć johimbinę i jest taka jak każdy tutaj inny. Jest to trochę mocniejszy suplement, nie zaleca się dla osób, które mają problemy z sercem czy z nadciśnieniem. Oraz też dawki są trochę inne niż w standardowej suplementacji. Ważnymi dwoma też elementami, żeby była możliwa ta rekompozycja, jest również sen, żeby ten sen był jakościowy i polecam każdej osobie spać minimum te siedem godzin, żeby to był jakościowy sen. Także polecam też ograniczyć światło niebieskie telefonów. Mam nadzieję, że tego filmu nie oglądasz wieczorem, tuż przed tym jak kładziesz się spać, e, czy żeby ten sen był po prostu bardziej jakościowy. Można skorzystać z zatyczek do uszu, ograniczenia właśnie niebieskich świateł, zrelaksować się, spróbować medytacji, przewietrzyć sobie sypialnię i tak dalej. Kolejnym też aspektem jest N E A T. Czym to dokładnie jest? Jest to nieplanowana aktywność fizyczna, taka spontaniczna. Żeby spalić tłuszcz i zbudować mięśnie, dobrze wyrobić sobie takie nawyki, które w trakcie dnia spalą u nas dużo kalorii. Czyli przykładowo to może być gestykulacja, głośne mówienie, chodzenie po domu, parkowanie trochę dalej od wejścia do pracy, wybieranie schodów zamiast windy, stanie w autobusie zamiast siedzenia i tak dalej. Nie będziemy więcej szukać takich małych kroczków, które wzniosą naszą aktywność na poziom wyżej, tym lepiej, tym więcej spalimy kalorii i będzie nam łatwiej zrzucić tkankę tłuszczową. A teraz porozmawiamy sobie trochę o błędach. Jeśli chodzi o to, jakie ja błędy popełniłem, to mam wrażenie, że dosłownie każdy, jaki jest dosłownie tutaj napisany. Gdzie u mnie ta rekompozycja zrobiła się klasycznym deficytem kalorycznym i tak jak jest pierwsze napisane, za duży deficyt. U mnie to było w ten sposób, że czasami miałem dnie, gdzie jadłem po tysiąc kalorii, osiemset i to była norma. Na przykład przegłodziłem się, poszedłem spać i no nie wyglądało to najlepiej. Przez to źle się czułem, miałem brak energii i tak dalej. Absolutnie nie można tak robić. Kolejny błąd to jest za mało białka. U mnie było bardzo podobnie, gdzie za wszelką cenę chciałem zrzucić jak najwięcej kilogramów, nie skupiałem się na obwodach, nie skupiałem się, jak moja sylwetka progresuje, tylko miałem w dupie to białko. Czy będzie osiemdziesiąt, czy sto, ja w ogóle nawet tego nie liczyłem, jedynie te kalorie. No i było ich naprawdę astronomicznie mało. Kolejny błąd, jaki popełniłem i jest naprawdę bardzo zgubny u osób, które chcą zrobić rekompozycję, to że biorą się za to za szybko. Rekompozycja jest zdecydowanie dłuższym procesem niż klasyczna masa czy klasyczna redukcja, bo robimy te dwie rzeczy w tym samym czasie i przez to ten proces jest znacznie wydłużony. U mnie to było w ten sposób, że za wszelką cenę skupiałem się na tym brzuchu, dosłownie dostałem takiej obsesji na punkcie kilogramów. Też nie wiedziałem, w którym miejscu się zatrzymać i przy prawie metrze dziewięćdziesięciu wzrostu ważyłem prawie sześćdziesiąt kilogramów, czy chyba równiutko nawet sześćdziesiąt przecinek zero zero i tak stwierdziłem, że no nie, kiedy już ta piątka będzie z przodu, to będzie już kompletna przesada. W rekompozycji nie skupiałbym się aż tak bardzo na czasie, nie ustawiałbym sztywnych ram czasowych.
Zrobiłbym to w ten sposób, żeby uzbroić się w cierpliwość, zobaczyć faktyczne zmiany w swojej sylwetce, w obwodach, a nie za wszelką cenę na wadze, czy mieć po prostu tą presję na wynik. I ostatni też bardzo poważny błąd, jaki popełniłem, to brak planu. Jak przychodziłem sobie na siłownię, to kompletnie nie wiedziałem, jak mam ćwiczyć. Czasami sobie ćwiczyłem na tej maszynie, czasami na tej, to sobie przetestowałem jakieś maksy na klatę. Kompletnie nie wiedziałem, za co mam się zabrać. Ćwiczyłem tak, jak po prostu mi się wydawało. Czy błąkałem się po siłowni i efekty niby jakieś były, ale nigdy nie były takie, jak faktycznie bym chciał lub jakie metamorfozy widziałem w internecie. A nawet odnośnie samego tego planu, nie jest to tylko plan treningowy, ale również taki całokształt. Jak wcześniej mówiłem, ważyłem sześćdziesiąt kilogramów przy prawie metrze dziewięćdziesięciu wzrostu. Ja nie miałem takiej osoby, która mi powiedziała: Olaf, słuchaj, zatrzymaj się, to już jest koniec, już wystarczy. Ja myślałem, że jeszcze więcej, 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 ja będę ciąć bardziej, będę lepiej wyglądać. Kompletnie nie o to chodzi. Nie skupiałbym się na tej wadze, niech to będzie efekt uboczny, a żeby skupić się na tym, jak sylwetka realnie wygląda w lustrze. I to wszystko, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie wartościowe, bo trochę nad tym siedziałem i bardzo Ci chciałem podziękować za wytrwanie do końca tego filmu. A jeżeli chciałbyś, żebym osobiście pomógł Ci przejść metamorfozę sylwetki, to stworzyłem mój autorski program Reduktor. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, czym jest lub chciałbyś aplikować do współpracy ze mną, to kliknij teraz w pierwszy link pod tym filmem i umów się ze mną lub z moim zespołem na darmową rozmowę demonstracyjną. Zachęcam też do polubienia tego materiału oraz subskrypcji, ponieważ napędza to algorytm i pozwala mi dotrzeć do innych osób. Widzimy się po drugiej stronie.